Wyższy plon o lepszej jakości i większej trwałości pozbiorczej to główne cele w uprawie roślin jagodowych. Można je osiągnąć poprzez umiejętne prowadzenie własnych plantacji i skuteczne odżywianie upraw. Okazuje się, że kluczowe jest tutaj uzupełnienie strategii nawożenia o suplementację krzemem. Przy czym mowa w tym przypadku o amorficznej ziemi okrzemkowej oraz kwasie ortokrzemowym oferowanym przez Perma-Guard Agro. To, co wyróżnia akurat te produkty, to bardzo wysoka jakość potwierdzona amerykańskimi i polskimi certyfikatami oraz bardzo wysoka zawartość krzemionki. Co więcej, wszystkie produkty Perma-Guard Agro są dopuszczone do stosowania w rolnictwie ekologicznym. O efektach stosowania wyżej wymienionych powiemy za chwilę. Krzem organiczny Perma-Guard Agro dostępny jest w postaci trzech naturalnych stymulatorów wzrostu. Jednak podstawowym budulcem dla wszystkich jest amorficzna ziemia okrzemkowa. To sprawia, że dzielą one pozytywne właściwości, wpływając nie tylko na roślinę, ale i na glebę. Roślina suplementowana krzemem dostosowuje swój metabolizm do stresów środowiskowych i zaczyna produkować więcej substancji, które pomogą jej w walce z patogenem. Dzięki temu sama skuteczniej broni się przed zagrożeniami.
Nasadzenie tej plantacji było w zeszłym roku, na wiosnę. Pierwszy rok owocowania mamy w tym roku. Zbiory bardzo ładne, dwadzieścia, ponad dwadzieścia osiem ton z półtora hektara, z powierzchni półtora hektarowej. Z tej powierzchni jest ponad dwadzieścia ton. Odmiany mamy tutaj dwie. Z jednej strony jest Honey, z drugiej Aprika. Mieliśmy też bardzo trudne warunki w tym roku, ponieważ było na samym początku tydzień bardzo intensywnych deszczy, gdzie nie mogliśmy robić ochrony, pomimo że nawet wjeżdżaliśmy pomiędzy deszczami, to wszystko nam spłukiwało. Później przyszła susza, gdzie nie było w ogóle deszczu, no ale na szczęście my mieliśmy nawadnianie, więc dużo nas to uratowało. Oprócz programu, który tutaj był stosowany, zastosowaliśmy w tym roku nowy produkt ZumSil, który dał bardzo fajne efekty. Mieliśmy na dziesięciu rzędach, stosowaliśmy ten produkt od zeszłego roku, już w jesieni pierwszy raz był podany i dwa razy w tym roku. W połowie sezonu zorientowaliśmy się, że jest dużo większa truskawka, że jest chętniej zbierana na tych rzędach niż na pozostałych. Zaczynaliśmy właśnie zbiory o godzinie w pół do piątej rano. Ludzie się schodzili i w pewnym momencie zauważyłam, że przychodzą już w pół do czwartej. Jak ja przychodziłam przed piątą na pole, to już tam w połowie rzędu co niektórzy byli.
I właśnie zorientowałam się wtedy dopiero, że jest dużo większa, dużo więcej tej truskawki i chętniej ludzie zbierają, więc przychodzili wcześniej niż mieli przychodzić, żeby sobie zająć te dziesięć rzędów, na której było naprawdę bardzo ładnie. Także rząd długości tutaj jest sto osiemdziesiąt metrów, to czasem cały dzień, dwanaście godzin był zbierany. Dodając ten zumsil, naprawdę była różnica duża.
Suplementację krzemem zaleca się w uprawach truskawki, maliny, jeżyny, porzeczki, agrestu, a także borówki, jagody kamczackiej, aronii, derenia, rokitnika, czarnego bzu czy aktinidii, a nawet ziół. Skuteczność zasilania upraw krzemem organicznym Perma-Guard Agro potwierdzono w badaniach oraz doświadczeniach polowych przeprowadzonych na terenie naszego kraju.